Ziemniaczka do ognia. To się nie robi. To były puście ziemniaki do ognia.
To do samego rzucisz.
Ale tak, żeby można było wyjąć. Nie. Tak, a potem
Zagrzać, bo to są już gotowane, tylko do zgrzania.
Do zagrzania skorupy.
Ale to do grzania chyba się nie nadaje. To do jedzenia. Na tą jedną ławkę i wszyscy idziemy, ja patrzę po drodze, a coś po lesie się wybierze.
Wysyłajcie tam. Do ojca ryzyko. Zajadają. Na wielkanocne jajeczko grupa rowerowa, rekiny tak zwane. A Piotrek Kosernik je. Przyniósł dwa pudełka i dwa zje chyba.
Coś innego.
Zyś już pusty talerz ma, Krystyna pusty, Sylwia pusty. Turek patrzy, co by złapać jeszcze.
Ja w biegu jem.
Patrzę sobie jeszcze ruszyć.
No tak się wydaje właśnie.
Regularnie obiad.
No, grzejemy się przy ogniu. Zaczyna śnieg padać. Dzisiaj jest 19 marca. Jutro dzień wiosny. Pojutrze.
No bo jak wybierasz adres, to tam
Biednie suche kartofle wiedzą tylko.
Suchy chleb.
Suchy chleb.
Bo nie dadzą.
No nie, no musisz sprawdzić.
Prezesowa składa życzenia. A jakaś zmarznięta dzisiaj jest.
Bo nie ma nalewek żadnych, nikt nie nalewka mi nie częstuje. Zimno. Proszę, Jureczku.
Niech się wam aż tak.
Nie mam kasku.
Wszystkiego dobrego.
Wzajemnie.
Żeby nam się jeździło i żebyśmy się spotykały.
nadal jeździli. Ja nie biorę, bo ja zjem wszystkie.
Chodźcie tutaj, chodźcie tu. No prezes nie umie.
Ale wy między sobą też, czy nie?
To nie.
Wszyscy razem, nie? Wszystkiego dobrego.
O, tak się stało.
No.
Tyle kilometrów, ile się da.
Czapkę Czesiek zdejm.
Wszystkim, żebyś o nas nie zapomniał i jeździł z nami.
Czesiek, czapkę zdejm.
Że uciekasz, tak?
Tak,
Że od ten
Samotny wilk będę.
Samotny wilk. No dobrze, ale z nami nic nie
Drużyny samotnie teraz jeżdżą.
Pojedynczo? Jeżdżą razem już?
Aha, Zyś. Wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, pomyślności.
Dziękuję. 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 Dziękuję.
Kurde, takie jajka gospodarskie. Nie jakieś z Biedronki. Zbieraj Zyś.
To święcone!
I to poświęcone.
Piszę, że dzielę się jajkiem w ogóle.
Jaka całkiem
Zimno.
Proszę.
Wszystkiego dobrego.
Do zobaczenia na wielu wyprawach rowerowych.
Drudzy mówią, że to jest odmierzacz
Czasu?
Czasów, odległości międzyludzkich, nie? I zbliżeń. Także myślę, że nasze serca tu wszystkie się jakby w tym pudełeczku zjednoczyły. I dla naszego kochanego prezesa, żeby zawsze
Jakiego prezesa? Już nie jestem prezesem.
No ale składek nie oddałeś, to jak
żeby zawsze mógł sobie odmierzać.
No nie rozliczaj się, winien ma.
Tak,
A co jak syndyk już na koncie siedzi?
I te stosunki międzyludzkie i żeby zawsze jakoś go tak zbliżały do wszystkich i do nas, i do innych ludzi. Bardzo proszę, ten skromny prezes, panie prezesie.
Zwłaszcza te stosunki.
Dziękuję. Były.
Rozpakuj.
Rozpakuj.
Jak już widział, że ona leci do rynny, nie do tych takich, to rzucał jeszcze.
Patrzcie, jaki ogień się pali.
Emerytury nie ruszam. Oj, z tego co zarobię, z tego co mam, no to tyle idzie a emerytury nie ruszam. Specjalnie.